Pamięta pan czasy, kiedy tutaj w Trzonolinowcu chyba, tak? Przy Kościuszki na trzecim piętrze.
Na trzecim piętrze.
Ten budynek do dzisiaj stoi. Chciałby pan tam wrócić może w 2016?
Nie, tam nie.
Dlaczego?
No ponieważ tam się trochę trzęsło, wie pan, jak przejeżdżał tramwaj, to trochę szklanki spadały ze stołu. Ale chciałbym wrócić do Wrocławia oczywiście, chciałbym być tutaj, więc jeżeli mnie zaprosicie, to będę z przyjemnością.
Tak się składa, że mamy przy sobie mapę miasta. Ja panu powiem, jaka jest sytuacja. Przy dworcu głównym Jan Nowicki, bo on tam był, przepraszam bardzo, w hotelu europejskim. Daniel Olbrychski wybrał Wzgórze Andersa. Krystyna Janda Plac Solny. Bogusław Linda w takim razie
A może jakąś tam rzeźniczą?
na Rzeźniczej, ale kojarzy się panu jakoś to miejsce? Czy po prostu ciekawa nazwa?
No są fajne knajpy.
Być może pana Lindę na Rzeźniczą przyciągnął Karl von Holtey, znakomity aktor, dramatopisarz, kierownik teatru, a także dziennikarz, jedna z najbarwniejszych postaci XIX-wiecznego Wrocławia. Ulica Rzeźnicza dostarczała nie tyle napojów, co <laughs> zakąsek do owych napojów. Dlatego, że mieściła się tutaj od średniowiecza rzeźnia miejska. Wrocław to miasto, które słynęło kiedyś ze wspaniałych kiełbas. Kiełbasiane miasto. Także bułka z kiełbasą i piwo to był spécialité de la maison Wrocławia. No, to chyba jedyne miasto w Polsce, w którym wybuchła wojna o piwo. I była to rzeczywiście wojna krwawa. Wrocław, stolica śląskich dziedzin, sławne jest i wysoko mierzy, a karczem w owym zacnym mieście naliczyć można ponad 200.